Hej widzowie, dzisiaj zaczniemy serię Hardcore z bezludnej wyspy. Jak widzicie, jestem na bezludnej wyspie. Nie ma tu nic oprócz no, tak, utopców z trójzębem, drzewa i trochę trawy. Dobra, pierw myślę, że może możemy ściąć trochę trawy, żeby, żeby pozyskać nasiona. Dobra, jedno już mamy, widzowie. Na razie jedno. O dobra, drugie, trzecie, czwarte. Dobra, mamy tylko cztery. To teraz może zetnijmy drzewo dla odmiany. Wiem, że pewnie zauważycie, że mam inny pasek jedzenia. No ale cóż, tak wyszło. Bo na telefonie nie mogę pobrać oryginalnego Minecrafta, ale myślę, że chyba za to się nie obrazicie. A, i jeszcze jedno, zasubskrybujcie mój kanał, bardzo mi to pomoże. Będę widział, że chcecie oglądać moje filmy. A akurat dopiero zaczynam swoją karierę na YouTubie. Więc byłbym wdzięczny za tego suba i chcę jeszcze dobić do Sylwestra chociaż te dwadzieścia subów. A, a do końca nowego dwa tysiące dwudziestego szóstego chcę... Ojej, co mi się stało? Chcę dobić chociaż dwa tysiące subów. Bo by to dla mnie ba-, bardzo przyjemne po prostu, bo chciałbym, chciałem, chciałbym chociaż się stać większym twórcą. I zaczynam kompletnie teraz um, od zera. Nie mam nic dosłownie, widzowie, ani nawet mikrofonu. O, widzowie, coś tu szybko ten dzień mija. Więc widzowie, zrobimy, może zrobimy tak. Ja teraz się skopię. Wezmę... Hmm, co ja wezmę? E, ojeju, widzowie. To nie jest takie proste. Wezmę, muszę zrobić, widzowie, kilof. Od tego zacznijmy.
Teraz musimy crafting zrobić. Tu jeden patyk nam wypadł. O nie, widzowie, właśnie zdałem sobie z jedną sprawę. Po pierwsze, pierwsze muszę... O, czekajcie. Tu dirta nie znalazłem. Ale mam nadzieję, że widzicie. Mam nadzieję, że widzicie, ale nawet jak nie, to chwileczkę. Zależy też, jak macie ustawioną jasność na telefonie. Dobra. Teraz zrobimy sobie kilof. Bo to jest po, po, potrzebne po prostu, żeby zrobić. Mam nadzieję, że muzyka w tle nie jest za głośno. O, oj, wybaczcie. Durne powiadomienia. Dobra. Wykopię sobie teraz, wykopiemy teraz kilo, yy, <laughs> kamień, przepraszam. E, wybaczcie, przed świętami to po prostu czasami można się zakręcić. Ojeju. Co tam? Ła. Zły klawisz. Myślę, że do końca roku dwudziestego, oczywiście dwa tysiące dwudziestego szóstego, e, myślę, że wbijamy spokojnie tysiąc subów. Ale ja potrzebuję znaleźć żelazo. Wiem, że widzę, widzicie ciemność. Po prostu mam dobre rozwiązania. Podjaśnijcie jasność w telefonie. O, patrzcie. Ym, żelazo. Dobra, widzowie, teraz zróbmy sobie kamienny kilof. To będzie trochę lepiej. Trochę lepiej, bo szybciej kopię. Wkopmy teraz troszkę kamienia. Jeszcze trochę. A patrzcie. Żelazo znalazłem. Taka bezludna wyspa, a żelazo jest. Ale to z drugiej strony dobrze. O, jeszcze nade mną. Tak? No. To widzowie, mamy dziewięć sztuk żelaza. Teraz by się przydało skraftować piecyk. Oj. Dobra, nie mam już e, żadnego, żadnego nie mam czego. Kamienia. Ale to się też e, ogarnia.
Dobra. Teraz mus-, musiałbym ogarnąć żelazo. Na razie... Hmm. Pomyślmy. Bo wiecie, to też zależy, jak tu zrobić. Hm. Nieważne, widzowie, mam pomysł. Zróbmy tutaj chwilowo bazę. Ja też jeszcze raz mówię, nie, bo nie wiem, czy mówiłem, ale zachęcam was gorąco do subskrybowania, bo dużo to dla mnie znaczy, dla was parę chwil, a dla mnie to bardzo dużo, widzowie, znaczy. Bardzo dużo. Jak się tak zaczyna, jest takim, jest się początkującym youtuberem, no to dużo znaczy. Dla takiego, no, małego twórcy jak ja. Ojej. Może przestawimy sobie ten piecyk. Jak widzicie, gram na Craftsmanie, bo no ale to jest chyba jedna z lepszych podróbek, podrób Minecrafta. No ale y, od czegoś każdy zawsze zaczyna. Widzowie. Dzień już widzę wstaje. Nie, jeszcze noc. Ale widzowie, to na razie na ten odcinek byłoby tyle. W następnym odcinku zrobimy jeszcze większy progres i, i mam nadzieję, że już się będziemy widzieć w przyszłym roku. To się ma, cześć.